Chciałbym Państwu opowiedzieć coś, co mi się wydarzyło przed laty. Na takim dokładnie kutrze jak ten. Historia jest o tyle ciekawa, co niesamowita. A zdecydowałem się o tym mówić tylko dlatego, że ludzie, na pewno dużo ludzi przeżyło to, co ja podobnego, ale o tym nie mówią. Jest to tabu w pewien sposób. Historia, którą chcę opowiedzieć, to jest o U F O, które w morzu nad nami wisiało, całkiem blisko. I przeżycia, jakie mieliśmy z tym U F O, odczuwamy do dzisiaj. Rzecz była dokładnie na takim samym kutrze jak ten. Najprawdopodobniej to była wiosna, początek wiosny, tak myślę, albo koniec, koniec lata. Nie umiem tego, ale na pewno to było w osiemdziesiąt, tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim ta sytuacja. I dokładnej daty nie, nie umiem pamiętać, bo czuję się, że ja, y, z, znaczy zostało to we mnie zablokowane, y, żeby nie pamiętać o tym. I Cała sytuacja jest o tyle niesamowita, że normalnie ludzie pamiętają o pewnych wydarzeniach. Tu na pewien czas zostało to za, zablokowane. Nie mówiło się o tym i dlatego dokładnej daty nie umiem powiedzieć. Godzina tego wydarzenia to była wczesna godzina poranna, to znaczy zaczynało, zaczęło się mniej więcej o godzinie dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej, wtedy żeśmy wychodzili w morze na połów. Powinniśmy płynąć osiem godzin na łowisko, a wyszło na to, żeśmy, że nam, że byliśmy, że płynęliśmy jedenaście. Trzy godziny jest dla nas niewytłumaczalne. Przy samym wyjściu w morze yy, zobaczyliśmy te zielone światło po prawej stronie od nas. Zielone. Yy, nie, nie zadawaliśmy sobie pytania, co to jest, ale gdy płynęliśmy już ponad dwie godziny, to już było zastanawiające, że te światło zielone płynie cały czas z nami.
A płynęliście dokładnie takim jak, jak ten kuter, tak?
Jak, dokładnie taki sam, dokładnie taki sam, tylko o innym numerze.
Jaki to jest kuter? Jak ten. Załoga tego kutra to jest ile?
Pięcioosobowa. Pięć osób załogi.
Pięcioosobowa, tak?
Szyper, mechanik, starszy rybak, rybak i młodszy.
No i tak, płyniecie tym kutrem, tak? W pewnym momencie co?
No, to tak jak mówię, że przy samym już wyjściu z, z portu w morze, te zielone światło, myśmy nie, nie umieli dokładnie ustalić jak, odległości, jak daleko jest te, te zielone światło od nas. Nie wiedzieliśmy, co to, co to jest za jednostka, bo była le, lekka mgła. I e, po dwóch godzinach to już dla nas było zastanawiające. E, przynajmniej dla mnie było zastanawiające, bo ja najczęściej schodziłem do maszynowni, bo silnik mi się grzał i ciągle te światło widziałem. I e, już po ośmiu godzinach e, ponownie zaczął mi się silnik grzać, ale jak wyszedłem z maszynowni, to ten obiekt wisiał nad nami. On wisiał mniej więcej tutaj, nad nami, pod tym, powiedzmy, kątem i niewiele wyżej jak maszt, niewiele wyżej.
Czyli bardzo, bardzo...
Bardzo nisko, tak. No ma, maszt ma osiem metrów, powinien mieć mniej więcej.
Jakiej wielkości był ten obiekt?
Myślę, że pomiędzy dwadzieścia pięć do trzydziestu metrów. Może nawet nie miał trzydzieści, ale dwadzieścia pięć mógł mieć. Większy był jak ta jednostka.
Kształt?
Dysku. Talerz. Tak. No, talerz z taką nadbudówką. I światło te zielone wychodziło spod spodu. Okrągłe o mniej więcej dwóch metrów, dwa metry średnicy. Całkiem, całkiem tutaj blisko był nad nami. Całkiem blisko. I on się później...
Tak po prostu, że pan widział tutaj...
Tak, tak. Tak, osoby widziałem i później się te y, y, luki okienne się zamknęły. Y, podniósł się i szybki odlot. Tam były okna, ale one były zasłaniane jakby y, y, no, jakim metalem. Chociaż nie było widać, y, y, jak, jak, y, y, w jaki sposób się zamyka, bo nie było y, łączenia widać.
Aha.
Dosłownie się zamknęło i odleciało.
Co pan zobaczył w tych oknach, tak powiem?
No, tam były trzy, trzy osoby. Y, Od, od prawej była niebieska kobieta, pomiędzy nimi stał niższy, jakby taki siwy, ze, z oczami oliwkowymi osobnik, postać, i po lewej całkiem mężczyzna najpewniej jakby z brodą, gładką, ciemną.
Czy oni coś mówili, czy, czy jakieś grymasy twarzy?
Nie, nie, tak jakby się patrzyli tylko na nas. Jedynie ta kobieta wyglądała jakby, jakby się uśmiechała.
Po prostu, tak?
Tak, znaczy nie, nie śmiała się, tylko że tak miała taką miłą, przyjemną twarz. Pamiętam, miała długie włosy, też takie niebieskawe, niebieskawe, niebieskawą e, skórę, tak.
Skórę, tak?
Oni odeszli od okien, okna się zamknęły i nie było widać na tych złączeń e, e, metalowych jakby, nie? Cały, cały ten spodek wygląda jakby z jednolitej masy, z jednolitego materiału jakby tak. Tylko światło spo, spod spodu było te zielone. To już było co innego. Nagle podniósł się ten spodek, lekki szum, z początku tak leciutko odjechał i nagle poszedł i zniknął. Dosłownie zniknął. I to mogło być w przeciągu trzech sekund, dwóch sekund. No, to także
Czy odleciał z prędkością ponaddźwiękową na pewno, nie?
nie było, y, y, normalnie jak samolot leci ponaddźwiękowy, to jest wtedy wyciecz, tam huk tak zwany, przełamania bariery dźwięku. Tutaj nie było nic, on zniknął dosłownie. Nie było go już widać nawet i w oddali. On odleciał pod kątem powiedzmy czterdziestu pięciu stopni i zniknął. No i oni odlecieli. Wtedy zobaczyłem, że silnik trzeba zapalić. Brat nawet do mnie mówi, idź zapal silnik. I myśmy sobie nie, nie, nie zadawali pytania, kto zgasił silnik, dlaczego silnik nie chodzi, dlaczego y, y, stoimy. I się okazało, że jesteśmy trzy godziny mniej więcej w, y, opóźnieni w, w, w połowie. Inne osoby już, inne kutry były już po jednym zaciągu tak zwanym, a my jeszcze nie. I wychodzi na to, że nam trzy godziny no, gdzieś uciekło, bo już była godzina gdzieś dziewiąta czy po dziewiątej nawet było. A według naszych, naszych obliczeń stania przy sterze, każdy po dwie godziny, to po, powinniśmy płynąć tylko osiem godzin, a wyszło, że, że płynęliśmy jedenaście. A jednocześnie przecież płynęły inne kutry na łowiska.
Czyli straciliście trzy godziny.
I trzy godziny mniej więcej żeśmy nam uciekło. I ja zapaliłem silnik, wydaliśmy siatkę. Niespecjalnie żeśmy o tym dyskutowali. I zaczęliśmy swoją pracę, znaczy kuter, żeśmy ciągnął siatkę. Zeszliśmy my jako załoga, zeszliśmy na, na, na dół, no i ten, i co to było, zada, żeśmy sobie zadali tylko pytanie, ale nie było przy tym y, y, podniecenia. To jakby normalna rzecz, jakbyśmy widzieli mewę, powiedzmy. I nikt nie był podniecony tym. My żeśmy zeszli z morza, nikomu żeśmy o tym nawet nie mówili. To nie wynikało z tego, że jest nam, że boimy się, że ktoś o tym będzie mówić, ale nie pamiętało się jakby. Ale nie mówimy, później po jakimś nawet czasie, my żeśmy pomiędzy sobą wspominali o tym, ale bez entuzjazmu, tak jakby też nic się nie stało. Później po jakimś tygodniu to całkiem żeśmy już o tym zapomnieli. Chociaż nawet ten ty tydzień powiedzmy, to też nie, nie, żeśmy tym nie żyli. Nawet jak przyjechałem z morza do domu i żona mi pokazała, że nad Bałtykiem widzieli U F O, to znakiem tego, że nie tylko ja widziałem, jeszcze ktoś musiał widzieć. Dlatego w gazecie to było też napisane. Ale jakśmy schodzili z morza, to mniej więcej w połowie między Słupskiem a Ustką, to widzieliśmy takich pięć sztuk.
Pięć sztuk.
Pięć sztuk. Były trzy były na niebie i dwa na, na ziemi. I też dokładnie też miały te zielone światła.
Jak pan to interpretował, że, że to się pojawiło?
Ja nie umiałem sobie, nie zadawałem sobie tego y, y, pytania. Właśnie nie wiem dlaczego. Y, jakby, jakby to nie istniało, to dla mnie, że coś jest nadzwyczajnego. Nie. Ja długi, długi czas byłem jakby zamknięty w tym, co się, co się stało. Po latach to ode mnie, u mnie odżyło. Ale, i ta cała świadomość. Nawet jak rozmawiam z ludźmi, którzy to widzieli, no to też mieli te blokady takie, jakby, aby o tym nie mówić. I wtedy zadałem sobie pytanie, i jednak musiało coś być poważnego. Ja byłem po latach już u lekarza w Danii. Całkiem nie pamiętam, czy z przeziębieniem, czy tam z czymś. I wspomniałem dla lekarza, że czuję tutaj coś jest, mamy w, w, w mięśniu.
Dokładnie w tej ręce.
Tak, tutaj dokładnie. I no lekarz to obejrzał, yy, nie, w ogóle nie, nie robił prześwietlenia, ale dotknął tego i mówi, coś faktycznie tam jest. On mówi, jak chcesz, ja ci to wytnę. Ja mówię, to wytnij. I on mi to yy, zmroził i wyciął, bo to nie było zbyt głęboko. I, i ja sobie to wziąłem y, do domu, a on mi to dał w takiej szklanej y, tubce. I ja sobie to wrzuciłem, w domu do szuflady do, schowałem. I to wyglądało takie malutkie, w potężnym pomniejszeniu telefon Nokia dawny z antenką.
Jak to wyglądało?
Tylko że to było długości powiedzmy pięć milimetrów.
Pan pokaże dokładniej.
Takie gdzieś było malutkie i grube powiedzmy pół milimetra.
Kolor?
Yy, ciemny, taki ni to siwy, ni to, ni to czarny. Takie coś jakby złamany taki. Więcej do siwego w zasadzie to było podobne.
Ciężkie to było, lekkie?
Nie, to było leciutkie, ja w ogóle nawet nie czuło się wagi tego. I taka malutka przy tym jeszcze była antenka jakby.
Jakiej długości była ta antenka?
Antenka była, no powiedzmy, to mogło mieć y, pięć milimetrów, antenka trzy. Nie, więcej było jak trzy.
Gruba była czy cienka?
Cieniutka.
Czy taka jak trochę włos taki?
Ciutkę grubsza jak włos.
No i co się z tym stało?
Nie wiem, <laughs> nie mam tego. Nie wiem, przenosiłem się, nie sądzę, no nie mam pojęcia, gdzie, gdzieś mi się, gdzieś mi się to zagubiło. Nie mam tego.
Ale bierze pan pod uwagę, że to mogło być wzięte przez nich na przykład.
Tak, ja już też o tym myślałem, bo y, ja należę do ludzi, którzy y, dbają o swoje rzeczy w domu. Mają swoje miejsce, mają swoją pozycję i nagle mi to znikło. Y, nie mam pojęcia, nie umiem wytłumaczyć dlaczego. Ja nigdy nie zastanawiałem się, jak to przekazać, bo media takie rzeczy unikają, takie sytuacji, nie nagłaśniają tego. Ale myślę sobie, że im więcej ludzi będzie o tym, o tym mówić, bo sądzę, że dużo ludzi spotyka, yy, spotykają dziwne zjawiska. O tym się nie mówi. Mówi się o politykach, mówi się o, o biznesie, o, o sytuacji w państwie, ale nie mówi się, co przeżywają zwykli ludzie. Jest to, jest to dla mnie niesamowite i od tamtego czasu, kiedy mnie to spotkało, zacząłem się mocno, mocno zastanawiać nad tym i interesować przede wszystkim, że społeczeństwo powinno o tym wiedzieć, powinno, społeczeństwo nie powinno być tylko karmione wiadomościami codziennymi, politycznymi, społecznymi, ale tak samo tym, co się dzieje w naszej przestrzeni, no, przestrzeni życiowej, jakby tutaj, no, nazwijmy to niematerialnej, no nie wiem jak to ująć. Mnie osobiście, już człowieka doświadczonego życiem, mnie to zastanawia, dlaczego rządy o tym nie mówią, utajniają wiele spraw. Wiele rzeczy jest chowanych pod poduszkę. Ja się nawet zastanawiam, czy tu, czy tu tak naprawdę chodzi o to, żeby trzymać ludzkość w niewiedzy. Te wydarzenie siedzi we mnie. Jest dla mnie niewytłumaczalne. Jest to zjawisko, które spowodowało inne spojrzenie na świat u mnie. I uważam, że ludzie powinni o takich zjawiskach więcej wiedzieć, że są ludzie, którzy, których spotkały te, takie wydarzenia, które są nie nadawane publicznie, nie są, nie są nagłaśniane z pewnych powodów.